Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Cześć, witam Was serdecznie w Inspiracjach Czerwca i od razu przejdę do rzeczy, bo mam ich kilka, a nad jedną się na pewno bardzo rozgadam, więc zaczynamy. Czerwiec upłynął mi bardzo pracowicie i właściwie miałam zaplanowane przeczytać kilka książek, przeczytałam tylko jedną, ale o niej za chwilę i zacznę od tych inspiracji najszybszych, czyli od internetowych. A mianowicie jako pierwszą inspirację polecam Wam wywiad Business of Fashion. W ogóle ja co miesiąc polecam jego jakieś wywiady albo filmy, no ale to nie moja wina, że robi świetne. I polecam Wam jego wywiad z legendą dziennikarstwa modowego, z dziennikarką Suzy Menkes, która od jakiegoś czasu pisze dla Vogue'a online i przeszła do Condé Nast ze swojej starej pracy i właśnie o tym jej przejściu i o tym, jak to teraz będzie z tym pisaniem dla Vogue'a, właśnie był ten wywiad. I polecam Wam oczywiście pełną wersję i link będzie w opisie na dole. Do wszystkich inspiracji będą jak zwykle co miesiąc linki w opisie na dole po kolei, tak jak będę o nich mówić. No i tam Suzy opowiada o tym właśnie, czym dla niej jest to przejście, że się cieszy, bo będzie podróżować bardzo po świecie, będzie mogła zobaczyć różne, ponieważ ona będzie taką korespondentką, właściwie nie korespondentką, ale będzie prowadziła bloga online właśnie w Vogue'u, to będzie odwiedzać różne filie Vogue'owe i ona powiedziała, że ona się bardzo cieszy, że będzie miała okazję nie tylko pracować w USA, w Anglii, że będzie mogła jeździć do Chin, do Tajlandii, do po prostu wszędzie, do Japonii, wszędzie, wszędzie, gdzie są właśnie edycje Vogue'a i bardzo ją to cieszy. I ogólnie ona też opowiada o swoim życiu prywatnym, o tym, jak to się stało, że w ogóle została tą dziennikarką, o tym, co ją wyróżniało, o tym, co ona myśli dzisiaj na temat branży, na temat właśnie dziennikarzy, pokazów mody, mody i tak dalej. Także ten wywiad jest krótki, on jest po angielsku, on trwa około pół godziny, myślę, że spokojnie go zrozumiecie i sobie poradzicie. Bardzo Was serdecznie do niego odsyłam. I jeszcze pamiętam taką sentencję, gdzie ten chłopak z Business of Fashion się jej pyta, że widział i wszyscy właściwie widzą, że ona chodzi z takim małym aparatem i ona cyka różne zdjęcia, ale ona ich nigdzie nie publikuje i każdy się boi troszkę i tak szepcze, że co z tymi zdjęciami będzie, że ona kiedyś zrobi z tego niezłą książkę albo gdzieś tam je opublikuje i w ogóle będzie niezły biznes i każdy się zastanawia, co na tych zdjęciach jest i tutaj taka kamera, przez to, że te zdjęcia nie są nigdzie publikowane, to jest takie trochę, takie wiecie, wszyscy się zastanawiają, co tam jest i czy ona w ogóle robi te zdjęcia, czy nie, bo są plotki, że tylko tak nosi dla szpanu, że nie robi. Natomiast ona powiedziała, że wiesz co, powiem Ci, że takim teraz bardzo fajnym słowem, słodkim w języku angielskim to jest słowo private. I te zdjęcia, które robię, są po prostu private. I ja je wywołuję i może przyjdzie kiedyś dzień, że ja je opublikuję, że ja coś z nimi zrobię, ale te zdjęcia, które ja wykonuję podczas pokazów i ogólnie na imprezach, to jest moja po prostu prywatna sprawa. I z tą myślą zakończę polecanie tego wywiadu. Serdecznie Was do tego wywiadu odsyłam. Druga inspiracja to będą, a właściwie kolejne dwie inspiracje to będą inspiracje filmowe i pierwsza z nich to będzie film, i ogólnie dwa filmy to będą dwa dokumenty a propos mody i to będą polskie dokumenty, co ciekawe, i tej samej reżyserki.
I tutaj do pierwszego podsyłam Wam trailer, to jest film na temat Tomasza Ossolińskiego, film pod tytułem Before the Show. My byliśmy na tym filmie w kinie. No i już na Facebooku pisałam, że generalnie trailer jest okropny i mi się nie podoba i podtrzymuję to, że mi się nie podoba. Natomiast film jako pierwszy dokument polski na temat projektanta i na temat właściwie nawet nie tylko historii projektanta, ale tego, jak powstaje pokaz, bo sam tytuł Before the Show dużo mówi, bo to jest tak około miesiąc, z tego co pamiętam, do głównego pokazu projektanta. Jest krok po kroku pokazane, jak on tam przez ten miesiąc działa. Takie najważniejsze działania są pokazani jego współpracownicy, jego krawcowa, bardzo ważna, szwalnia, jakiś tam dom rodzinny, miejsca rodzinne, właściwie nie dom rodzinny, ale miejsca rodzinne, gdzie się uczył, szkoła i tak dalej, Warszawa, jak tam scenografia się tworzy do pokazu i tak dalej. I generalnie film jest całkiem dobry i właściwie całkiem dobry. Miałam nadzieję, że będzie dobry, że po prostu ten trailer to będzie taki trochę efekt spalonego naleśnika, że już no wiecie, o co chodzi. I film jest bardzo fajny, bardzo Wam polecam, zwłaszcza jak się interesujecie modą, polską modą. Jest to ciekawe, jak właśnie takie show powstaje. Natomiast to, co tam jest ciekawe bardzo, to jest również właśnie ta wycieczka w rodzinne strony pana Tomasza i bardzo jest taki wzruszający moment, kiedy on chodzi po starej fabryce Bytomia, gdzie on zaczynał, gdzie on miał swój pierwszy staż, gdzie pierwsze rzeczy szył i tak naprawdę to są w tym momencie zrujnowane fabryki, gdzie nic się nie dzieje, gdzie są jakieś takie pozostałości wielkich maszyn, gdzie jest jedna wielka ruina, a on chodzi i opowiada właśnie, jak to było jeszcze za czasów PRL-u i na przykład taką fajną historię opowiada o tym, że tam, gdzie był grzejnik, to tam, gdzie siedziały panie sekretarki, czy tam jakieś panie, które siedziały z przodu i mówi, że tam było tak gorąco przy grzejniku, że one sobie tam kiełbaski kładły i miały kiełbaski z grilla i pierwszy raz jak on wszedł tam do tej poczekalni, do tego Bytomia, do tej fabryki, to myślał, co on tutaj tak śmierdzi po prostu grillem, o co chodzi? A chodziło o to, że one po prostu sobie piekły te kiełbaski. Jest dużo takich ciekawych właśnie historii z tamtego czasu i to mi się bardzo podobało. I widać też również, że pan Tomasz jest ogromnym perfekcjonistą i że ma wszystko obliczone co do po prostu milimetra i nie ma sytuacji kryzysowych. I na przykład tego takiego napięcia trochę, takiego spontanicznego działania mi trochę zabrakło, zwłaszcza w tym czasie takim, kiedy już się dzieje show, kiedy już ten pokaz jest przygotowywany, kiedy są ostatnie godziny, kiedy są ostatnie poprawki, kiedy już modelki idą. Jakby w tej części mamy dużo pokazanych modelek, mamy pokazane, jak się to odbywa od zaplecza, ale tam jest trochę jak dla mnie za mało chaosu, za mało takich sytuacji kryzysowych, to znaczy byłoby to ciekawsze, gdyby tam jednak coś się działo, gdyby tam jednak, wiecie, było jakieś tam darcie rzeczy, jakieś ostatnie dopinanie, jakiś tam mały kryzys. Ale może to jest tak, że po prostu jeżeli jest się perfekcjonistą i jeżeli ma się drużynę, której się ufa, z którą się pracuje i gdzie wszystko jest naprawdę dopięte na ostatni guzik, to może jest tak, że te sytuacje kryzysowe po prostu się aż nie zdarzają.
I kiedy oglądamy jakieś takie programy albo filmy a propos innych projektantów, gdzie gdzieś tam coś faktycznie w ostatniej sekundzie, coś tu się wypycha, biega, bla, bla, bla. Może to jest też tak, że to jest trochę tak na siłę robione, tak pod publikę, żeby był jakiś dramat, żeby film był ciekawszy. No tutaj tego nie ma. Natomiast może wynikać to właśnie z tego, że jeżeli jest się dobrym i takim przykładającym się do każdego detala, to po prostu takie sytuacje się nie zdarzają. W każdym razie ten film Wam serdecznie polecam. I od razu jak wróciłam, to poszukałam drugiego filmu tej samej autorki i to jest film pod tytułem Political Dress i on jest do obejrzenia na YouTubie. I on był też emitowany jakiś czas temu, bardzo dużo z Was mi pisało i na Facebooku, i na maila, że gdzieś tam w jakiejś stacji jest właśnie emitowany ten film Political Dress, a ja nie mam telewizora, ja w ogóle telewizji nie oglądam i nie mogłam go wtedy obejrzeć, ale trafiłam na niego właśnie online i w tym momencie również link będzie na dole do całego filmu. No i to jest film na temat, słuchajcie, mody w PRL-u, czyli to jest film na temat mody z czasów, która mnie bardzo interesuje, która mnie bardzo pociąga, fascynuje i bardziej mnie chyba nawet ten okres w polskiej modzie pociąga niż to, co się dzieje teraz i ogólnie niż różne takie designerskie kolekcje, takie światowe. Jakoś tak czuję jakiś sentyment bardzo do tego okresu i ten film, powiem Wam szczerze, jest bardzo dobry i koniecznie musicie teraz kliknąć i go sobie obejrzeć. Tam się wypowiadają projektanci z tamtych czasów, różni i sławni typu Barbara Hulanicki na cały świat, jak i również pani Barbara Hoff, która tutaj tworzyła w tamtych bardzo trudnych warunkach, kiedy nic nie było, kiedy wszystko było zabronione, modę tamtych czasów i ogólnie w tym filmie świetnie widać, jak na przykład jak wtedy ludzie kombinowali, jak kobiety chciały wyglądać świetnie, ale tak naprawdę nic nie było. Wyobraźcie sobie, że to nie była taka sytuacja, że idziemy i kupujemy rzeczy, tylko to wszystkiego były ogromne kolejki, jak już został gdzieś rzucony jakiś kawałek materiału, to po prostu wszyscy się rzucali i po chwili nic nie było. Nie było ogólnie do kupienia gotowych ubrań i tam kobiety opowiadają, jak przerabiały zasłony, przerabiały jakieś koce, przerabiały jakieś obicia do kanapy, na różne ubrania, kombinowały, żeby wyglądać świetnie. I tak naprawdę wiele się słyszało o tym, że na przykład jak przyjeżdżali do nas obcokrajowcy, to mówili, że u nas jest tak różnorodnie, że każdy wygląda inaczej, a na zachodzie wszyscy już wyglądali podobnie, bo mieli różne sklepy i takie, wiecie, mniej lub bardziej sieciowe. Natomiast u nas ta różnorodność ulicy wynikała z tego, że po prostu nic nie było i każdy szył, kombinował z tego, co miał pod ręką i wychodziło faktycznie tak, że każdy wygląda inaczej. I to jest bardzo ciekawe, bo to jest taki trochę paradoks tamtych czasów, że nic nie było, ale ulica była ciekawa. Na przykład też a propos tego, że nic nie było, to też nie pamiętam kto, ale tam jeden z mężczyzn, gości opowiadających się, mówił taki żart, że kiedyś zobaczył gościa na ulicach gdzieś tam Warszawy czy w któregoś miasta w jakiejś super kurtce i okazało się, że to były kurtki z ciuchów skądś tam i on i jego wszyscy koledzy kupili sobie te kurtki, byli tacy zadowoleni, bo to były jedyne kurtki na ulicach, no bo już wiadomo, wykupili wszystko, no bo tam nic więcej nie było.
I nagle pojechał do Francji i okazało się, że po prostu był osłupiały w momencie, kiedy zobaczył, że wszyscy śmieciarze w tych kurtkach jeżdżą, bo to był po prostu francuski uniform śmieciarza. <laughs> A w Polsce oni się bardzo cieszyli z tych kurtek i je po prostu wtedy nosili. W każdym razie ten film Political Dress bardzo serdecznie Wam polecam. Teraz kolejne dwie inspiracje to będą inspiracje gazetowe i pierwsza z nich to będzie Porter Magazine. I to jest ten magazyn kwartalnik, który wydaje sklep Net-a-Porter. Ja robiłam omówienie pierwszego numeru, tutaj zostawiam Wam link. Jeżeli go nie widzieliście, to jest numer drugi. Ja zachęcona pierwszym kupiłam oczywiście drugi. No i tak jak mówiłam o pierwszym, tak o tym powiem, że to jest bardzo ciekawy magazyn, w którym jest przedstawionych bardzo wiele ciekawych, inspirujących sylwetek kobiet sukcesu i to nie takich związanych z branżą modową, tylko ogólnie z biznesem i z różnymi innymi branżami. Są tutaj po prostu historie kobiet sukcesu. I mi się to bardzo podoba, jest bardzo dużo tekstu, jest po angielsku i ponieważ ja jeszcze tutaj nie wszystko przewertowałam, nie wszystko przejrzałam, to myślę, że w wakacje będę również do tego Portera wracać. I co mi się podoba w tym magazynie też, to jest to, że to jest magazyn o modzie, o stylu życia. Natomiast to nie jest tak, że tutaj jest skupione wszystko tylko wokół takich osób pracujących w branży, tylko tu jest pokazane, jak ubrania dobrej jakości, jak ubrania od projektantów, jak nowe trendy można wykorzystywać w codziennym życiu i jak na przykład tego typu ubrania noszą kobiety, które osiągają sukces i mają własne firmy albo po prostu pracują w różnych innych branżach i to tak łączy modę i to prawdziwe życie. I to nie jest tylko tak sztucznie modowo napompowane jak inne wielkie gazety, czasem odnoszę takie wrażenie. Druga gazeta to jest niemiecki Vogue lipcowy, natomiast on już był do kupienia w czerwcu, no wiadomo, z miesięcznym wyprzedzeniem. I powiem Wam, że ja to bardzo, znaczy bardzo, właściwie często kupuję niemieckiego Vogue'a, no bo znam niemiecki, łatwo mi się tutaj wszystko czyta i rozumie. Natomiast ten Vogue jest trochę nudnawy, więc ja po prostu wiem, w których miesiącach go kupować, żeby był w miarę ciekawy. I właśnie wydanie lipcowe co roku jest dla mnie bardzo ciekawe, bo wiecie, no tak jak Niemcy są tacy trochę, żeby tu nikogo nie obrazić, sztywni, no mieszkałam w Niemczech kilka lat, więc wiem. I ta moda też jest tutaj taka sztywno-konserwatywna, no wiadomo, jest ona po prostu dostosowana do odbiorczyń, natomiast numer lipcowy jest o tyle fajny, że zawsze jest w nim dodatek tutaj, który w tym momencie Wam pokazuję, notabene świetny, świetny zestaw jest tutaj na okładce. I to jest dodatek, który streszcza i omawia trendy już na jesień, zimę przyszłego roku. Ja go bardzo lubię, bo tutaj mam nie tylko pokazane sylwetki i to, co będzie modne, ale również z pierwszym takim redaktorskim komentarzem na bardzo wysokim poziomie. Ja już od kilku lat ten numer lipcowy zawsze staram się kupić. Nie zawsze go też pokazuję w inspiracjach, ale akurat w tym miesiącu, ponieważ trendy mi się bardzo podobają na przyszłą jesień, zimę, to jest to dla mnie wielka inspiracja, pomimo tego, że za oknem mamy 30 stopni. Oh yeah!
Kolejna inspiracja gazetowa to jest z kolei Vogue Collections. I to jest Vogue Collections na właśnie jesień, zimę 2014-15. I to jest to wydanie, które ja kupuję zawsze dwa razy w roku. Wy się mnie zawsze o nie pytacie. To jest to wydanie, gdzie mamy wszystkie kolekcje, no nie wszystkich, ale większości znanych światowych projektantów, już tutaj z komentarzem Vogue'a, z najlepszymi sylwetkami. I tutaj są kolekcje z Fashion Weeków w Paryżu, w Mediolanie, w Nowym Jorku i również są pokazane akcesoria. I ja już akurat mam prawie miesiąc właściwie to i tak naprawdę powiem Wam szczerze, że ciężko mi się przegląda te wszystkie kolekcje zimowe, te płaszcze ciężkie i tak dalej. Kiedy na dworze dopiero co zaczyna się lato, to jest taki trochę paradoks i jest mi trochę z tym ciężko. Natomiast przeglądałam już wszystko, przewertowałam to od A do Z, właściwie wpadłam nawet na pomysł niezłej serii, którą zapoczątkuję może w sierpniu, a może na jesień, a propos jeszcze tego Vogue'a. No i jest to oczywiście wielka inspiracja i ja zawsze powtarzam, on jest drogi, tak, bo on kosztuje gdzieś około 30 euro, tak, 26 euro i w Polsce on będzie pewnie do kupienia w wakacje, on będzie kosztował ponad 100, natomiast jeżeli macie wydać, kupić sobie 5 albo 10 jakichś badziewiastych gazet, a wydać raz porządnie pieniążki, to naprawdę wybierzcie tego Vogue'a, bo tutaj macie streszczenie wszystkiego, co będzie się działo w modzie przez następnych wiele miesięcy i tak naprawdę nie musicie kupować już nic więcej. Także jeżeli macie wybór i możecie, to sobie tego Vogue'a, Vogue Collections sprawdźcie, bo jest naprawdę świetny, fajna jest też taka okładka ala instagramowa, to też pokazuje, jak Instagram jest ważny. I ostatnia inspiracja, to jest ta taka, o której powiedziałam, że się najbardziej rozgadam, ale już teraz nie jestem pewna. To jest książka Goka i jak już powiedziałam, miałam do przeczytania więcej książek, które czekają na półce, natomiast mam nadzieję, że przeczytam je w wakacje, a ponieważ miałam mało czasu, to na wieczór po prostu wzięłam sobie taką szybką, prostą, łatwą lekturę napisaną przyjemnym językiem, to jest biografia Goka, Lata chude, lata tłuste i ona kosztuje 35,70 i jest, właściwie to powiem Wam, że ja przeczytałam ją w jeden wieczór, bo jest dosyć duża czcionka, duży margines i przyjemnie się to czyta, bo to jest prosty język, trochę infantylny, no ale tak to jest, że ja już zauważyłam takie coś, taką prawidłowość właściwie, że czasem jak się czyta jakieś takie autobiografie znanych ludzi, to jeżeli nie są to pisarze, nie są to ludzie związani właśnie z jakimś takim środowiskiem pisarsko-dziennikarskim, no to ten język jest taki trochę średni, ale z drugiej strony on ma się znać na tym, co robi, czyli ubierać innych, malować, natomiast nie musi się umieć świetnie pisać, ale ja generalnie go bardzo lubię, cenię go za to, co robi, cenię go za jego programy, za jego osobowość, za tą energię, którą on przekazuje kobietom, za to, że jest taki pozytywny i generalnie bezkrytycznie podeszłam do tej książki. I powiem Wam, że nie zawiodłam się i bardzo chciałam właśnie zobaczyć, jak to się stało, że on jest w tym miejscu, w którym jest, że on zrobił ten świetny program, że ten program odniósł taki sukces.
I tutaj on szczerze opowiada o swoim życiu od początku, od szkoły podstawowej do teraz. Opowiada o swoich różnych problemach, o tym na przykład, że kiedyś był bardzo gruby, ważył około 130 kilo. Potem zachorował na anoreksję, miał taką naprawdę mega anoreksję i do tej pory się z nią zmaga. I to jest taki trochę paradoks, że osoba, która nie może sobie poradzić z własnym ciałem, doradza innym i dodaje innym pewności siebie a propos ich ciał. I on o tym też tutaj pisze, że to jest dla niego trochę dziwne uczucie i było na początku, że czuł się trochę nie fair wobec tych kobiet. I on tutaj mamy opisane na przykład, no cała jego po prostu biografię o tym, że na przykład zaczynał w szkole aktorskiej, której nie ukończył, o tym, że podchodził, on jest z Leicesteru i podchodził do Londynu 3 razy, o tym, że na przykład to nie jest tak, że wiecie, zaczynacie pracę nagle w jakiejś super agencji, w super jakiejś firmie, robicie nagle jako powiedzmy makijażyści, bo on zaczynał jako makijażysta sesję dla Chanel, tylko on zaczynał, słuchajcie, od zwykłego stanowiska makijażu w Body Shopie w Londynie i potem był regionalnym, potem gdzieś tam jeździł. Natomiast on po prostu zaczynał od tego, że był makijażystą i sprzedawał kosmetyki, robił klientkom metamorfozy, żeby fajnie wyglądały i żeby wepchać im, kolokwialnie mówiąc, jak najwięcej kosmetyków. Potem jest też pokazana jego droga właśnie, jak on potem z tego makijażysty był w ogóle samoukiem i bardzo dużo mu też pomagał jego urok osobisty w załatwianiu spraw i to, czego nie doumiał, to po prostu dowyglądał i dozachowywał się, bo miał zawsze poczucie humoru, był uśmiechnięty, był pozytywny. I co ciekawe, to jest to, że właśnie potem jak już skończył z makijażem, to właśnie przeszedł na stylizację i doszedł do wniosku, że ciuchy to jest właśnie to, co mu daje w życiu największą przyjemność. I co jest również interesujące, to historię, którą on tutaj opowiada, na przykład, że jak był stylistą, to jak miał stylizować czasami jakieś gwiazdy, gdzieś tam na przykład do teledysku albo do jakiegoś koncertu i gwiazda koniecznie miała parcie na jakieś znane marki, na jakichś znanych projektantów mega drogich, a na przykład ktoś z wytwórni ciągnął go na bok i mówił, że nie, słuchaj, my nie mamy absolutnie pieniędzy na kreację dla niej od Chanel czy tam od Prady. To on, słuchajcie, znalazł gdzieś tam w jakiejś dzielnicy, w Shepherd's Bush chyba, z tego co pamiętam, jakiś taki bazar czy miejsce, gdzie kupował po prostu metki Chanel, Prada i tak dalej, po czym kupował ciuchy w Topshopie i w innych jakichś tam markach i po prostu przeszywał metki, także gwiazda była zadowolona, wyglądała w tym świetnie, czuła się świetnie i on też spełnił swoją rolę. Także to było takie trochę małe oszustwo, ale generalnie takich tego typu historii różnych jest tutaj więcej. I jeszcze Wam powiem a propos ciekawą historię a propos tego programu, bo on zanim trafił do Jak dobrze wyglądać nago, no to oczywiście chodził na wiele castingów, on to też opisuje i na wielu castingach chcieli z niego zrobić takiego stylistę kąśliwego, krytykującego, takiego czepiającego się wszystkiego i nawet on opowiada tutaj taką sytuację, że on nawet mówił babkom, że on tak nie potrafi, on taki nie jest, on jest pozytywny i on nie może być takim stylistą i już tracił powoli nadzieję na to, że po prostu będzie mógł występować w jakimkolwiek programie telewizyjnym, bo wszędzie chcieli stylistów, takich krytyków ostrych. Natomiast Któregoś razu chcieli właśnie wprowadzić, telewizja chciała wprowadzić taki format, gdzie, żeby dodawać kobietom pewności siebie, żeby po prostu przestać lansować taki niezdrowy, anorektyczny, modelkowy typ. I wtedy okazało się, że ta pozytywność Goka, że to pozytywne nastawienie, ten humor i te dobre wibracje, które on chciał dawać innym, właśnie pasowały tutaj po prostu idealnie. I od tego zaczęła się jego światowa kariera, z tym, że on też mówi na przykład, że w życiu by nie uwierzył, gdyby ktoś mu powiedział na początku, że ten program odniesie taki sukces i że on odniesie tak światowy sukces. Ogólnie bardzo Wam serdecznie jego biografię polecam, już więcej nic nie mówię, już nie sprzedaję żadnych historyjek, których jest tutaj dosyć dużo. Także moim zdaniem ta książka jest fajna, ale mówię, ja do Goka po prostu bezkrytycznie podchodzę, bo bardzo, bardzo lubię jego energię. Także to były moje czerwcowe inspiracje. Mam nadzieję, że Wam się podobały. Teraz przed nami wakacje. Moje wakacje zapowiadają się akurat tak dosyć ciekawie, pracowicie. Nie planujemy żadnych wyjazdów niestety wakacyjnych i urlopów, nad czym bardzo ubolewam. No ale będę działać inne sprawy, więc nie ma tego złego, myślę, co by na dobre nie wyszło. Mam nadzieję, że Wasze wakacje będą super. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!